Siemano widzowie, witam was w trzecim odcinku z One Blocka. Farmiłem z Chrisem bardzo dużo poza kamerką i nafarmiliśmy chyba dwa levele, albo nie jestem tego pewny ile dokładnie. Ale tak mi się wydaje, że dwa. Jezus, co to jest? Czekaj, czekaj. Jezus Maria, jak to na mnie skacze. No o, masz kolejnego diaksa? O kurde. Ale PvP zrobiłem. I trzy, dostałem z tego żelazny miecz, ale go wywalam, bo ma durability człowieku jeden. A i w ogóle widzowie, mamy tak zwane nieskończone jedzenie, dopóki ta krowa nie spadnie, bo możemy sobie robić zupy grzybowe z niej. O kurde, ale lagi. Ej, ile ja bloków?
Ile mam bloków w ogóle?
No, jak klikniesz tab, to ci się pokazuje. Ej, w ogóle nie wiem, co się stało. Ej, nie wiem, co się stało, ale jak byliśmy online, znaczy, kuźwa, offline, to naprawił się całkiem ten trójząb, serio. Normalnie trójząb jest cały, a był tak zniszczony. I one się jakoś same naprawiają, czy co?
Nie wiem.
Dobra, ja sobie chwilę pokopię. A ty już kopiesz tym naszym diaksowym kilofem?
No, potrzebuję jednego diaksa i żebyś też miał co.
A, to może mi wyleci. Może mi się poszczęści tym razem. A przy okazji przepalę sobie. O, do wyboru do koloru. Jakiś achievement. Ej, mogę wziąć te parę tego? Te parę żelaza, które jest tam przerobione, sobie zrobić.
Tak.
Co?
Weź co, weź co.
Dobra, bo muszę sobie zrobić kilo.
Spoko. Weź. Ja ci i tak zaraz zrobię ino diamenta jednego potrzebuję.
Mhm. Dobra, mam. No rusz się! Kurde. To ten się nie chce ruszyć. No, rusz się. Jezus, żaby. Idźcie. No idź stąd, żabo.
Do kurczaczku.
O, skrzynka i nic w niej nie ma prawie. Ej, w ogóle dziwne jest to, że jak się otwiera tą skrzynkę, to się dostaje magicznie expa.
No, nie wiem.
Ale i tak z tego tak mało dostaję. No ruszcie się. I weź pozabijaj te jakieś niepotrzebne zwierzęta.
Nie, konik ma zostać. Żaby. Żaby są niepotrzebne.
Żaby zabij. No, żaby zabij. Pandę zostaw, bo panda jest słodka.
Panda jest Sigma. Konia też zostawię.
Nie! Monster Party! Uważaj! Łap itemy, łap itemy, łap itemy. Mam wszystko, co zmieściłem. Dobra, i teraz kurde, te PvP walone. Już ja tak nienawidzę tego.
Zginąłem.
Też dedłem. Jezus, ja mam całe EQ wypełnione.
Ja też.
Nie mogę wziąć swoich itemów, żeby one nie znikły. Ja prawie pandę zabiłem. Utrzymałem się centymetrem. Mój pies! Jezus, nie! Tylko nie mój pies! Nie chcę, żeby mój pies padnął. Dobra, zabiłem wszystkich. Szybko! Kurde, stawiaj jakieś skrzynki, chowaj wszystko. Czemu ty jesteś niewidzialna?
Nie wiem.
Jeszcze źle tą skrzynkę postawiła. Uwielbiam cię.
Nienawidzę tego gówna.
No kurde, nie idzie tej skrzynki postawić. Czekaj. I trzeba zbierać wszystko. Co się stało? Kurde. Zabij mnie. Ej, <laughs> gdzie on jest? Ej, bo nie wiem, gdzie on jest, no. Nie. Jezus, ile on bije? Kurde, znowu dednę. Już to zabiłem. Ja nie mam miejsca na nic. Wszystkie moje itemy zostały zmarnowane.
Ja mam trójząb.
No kto mnie znowu zabił?
Co tu się dzieje?
Ja mam taką bekę, bo mnie cały czas coś zabija na hita.
Bo tu coś jest, co zabija.
<laughs> Ja nie wiem, kto zabija. Bier wszystko. Wszystkie. Aha, bo tu jest ten mały gnój. Jezus, on bije połowę serc.
Jest.
Gnojstwo walone.
No ja tego tak nie lubię. Zebraliśmy całe... Znaczy, to nie tak, że połowa rzeczy wleciała do Voida.
Ale mam diamenty.
To najważniejsze akurat. Ej. Jest, ale krowy nie rzucili.
No i to też. I nagle Monster Party.
Nie, bo ona jest chyba raz na jedno to. No co mnie bije? Ja nie mogę.
No weź to gówno tam.
Ta mnie bije. Ja nie mam <laughs> nic. Ja nic nie mam.
No co?
Jestem biedny.
To jak chcesz, to sobie weź ze skrzyni.
Bo ja serio wszystko straciłem. Mi wszystko. Mi wszystko.
To musisz sobie przepalić żelazo.
Chwileczkę.
Gdzie jest kurwa? Jest to
Ja mam może...
To gówno tu jest.
Mam dwie rzeczy moje. No kurde, ale ten Monster Party to jest serio takie głupie.
Mhm.
Że nie wiem. Bo to ja idę się stakować. O, mam mój kilof!
Mhm.
Wow. Normalnie mam mój kilof. Nie dowierzam. Co to jest?
No co to jest?
Dobra, biję te wiedźmy ręką. Nie mojego psa. No co mi psa bijesz?
Ja nie zaczęła.
Ej, zabiła pandę! Ona zabiła pandę. Psie, ty siedź lepiej.
Ej, no zabiła mnie bździągła.
Psie, ty siedź. Siedź, psie. Ej, nakarm mojego psa, bo on deda. Pies.
Ej, no i coś. Ja to nie zatruła znowu.
Psie, nie dedaj. Nie.
Ej, no ta dżungla, patrz, gdzie ona jest. Ja nie mam kilofa.
A ja nie mam nic. Po co ci jest kilof?
No bo on to diaksowy.
No co ty zrobiłaś? No i co mi itemy zabierasz? No czekaj. To się robi tak. I co? I już nie żyje. Bździągwa nie żyje.
Ej, bo my straciliśmy dożytek życia.
Mhm. Dobra. Ej, normalnie chyba...
Bo
Ej, szczerze, normalnie... No oddaj mi tą łopatę, kur...
A.
Ej, chyba zapiszę ten film jako... A nie wiem w sumie, jak go zapiszę. No i kolejna ta bździągła walona. Ile ich jest? Czekaj, biorę mieczyk. Chodź tu. O, zabiłem.
Gdzie mój kilo?
Ej, w ogóle wiesz, ile durability ma ta sikierka?
Nie.
67.
Ile?
Co?
Ile ma?
67.
Nie. Dobra, kij.
Co to? Diament! Mam na swój kilofik. Jest. Mam na... A dobra, najpierw zużyję ten. Najpierw daję to tu. Moje... Albo w sumie do sakiewki. Będę miał sakwę w eku.
Dobra, rozmnożę zauważyłem.
No ile tych bździąg jest, no. Nie chcę was już. Dobra. Ej, normalnie to jest chyba nasz najgorszy dzień na One Blocku.
Dla mnie tak.
Dla mnie też. No kurde, znowu! No ja dam!
Straciliśmy dorobek życia.
Ja już nie żyję! Znowu! Prawie.
Co? Ja pierdolę.
Jakiego... Ale się sklaczowałem. Nie? Gdzie jest nasza krowa?
No. Jaka krowa?
Nie gadaj, że jeszcze krowa nie żyje.
Żyje.
No co?
Mówiłam ci, debilu.
Nie mówiłaś.
Mówiłam, ale musiałem nie słuchać.
Ja nie mogę, my straciliśmy wszystko.
No, raz. W 5 minut. Ej, nie no, my jesteśmy debilami.
Dobra. Ej, Chris, Chris.
Się.
Bez takich. To się nagrywa. Bez takich. O, masz.
Kubka.
Tylko wiesz, że... Ej, jakby coś... Jakby to wymówić. Jak mnie raz hitniesz, to będę, bo mam półtorej serca. I nie mam jedzenia.
Pizdę.
Dobra, jakoś Jezus, co to jest panda? A już chciałem...
Już chciałem zacząć uciekać. No panda, rusz się, bo nic nie widzę. O, żelazo. Dajcie mi diamenty.
Ej, masz bambusy?
Co to jest? Co mam?
Masz bambusy?
Nie. Ale miałem ostatnio. Miałem. No nie wiem.
Mam jednego.
Gdzieś się moje bambusy zapodziały. Znaczy miałem jednego, ale gdzieś się zapodziały.
No to mam go teraz. Mam go jednego.
Ej, Jezus, co masz? Co? <laughs> Wiesz, co zrobiłem? Mieliśmy bloki bambusów, nie? A właśnie z bloków przez przypadek myślałem, że to się na bambusy zrobi. Zrobiłem przyciski.
Wow.
Bez takich! To się nagrywa! Cicho bądź! Bez takich! Nie wolno, nie wolno. O kurde. No Jezus, o, mam kolejnego bambusa. Nie! Ja już nie żyję! <laughs> Pomóż mi! Ja mam dwa serca! Ja mam dwa serca, ale Jezus, my straciliśmy kompletnie wszystko.
Dorobek życia.
Mhm. Amela, zdaj sobie sprawę, my musimy magazyn, czyli wiesz, skrzynki, przenieść gdzieś na przykład, popatrz, tutaj się wkopiemy, wylejemy wodę, zrobimy platformę ze stone'a i tam damy wszystkie skrzynki, dlatego tak chcę zrobić.
Nie, są tu w tym miejscu.
Co?
To są najgorsze, bo tu właśnie te monster party zawsze i to zawsze się rozdupca.
No i dlatego właśnie trzeba je przenieść. Dobra, to ja już, ja zbuduję najpierw wyspę, a potem ten, dobra.
Ej, panda nie dostała, ale koń już dostał.
Dobra. I co tu się, co ten koń robi?
Kurde.
Dobra, wkopię się tu, jeden klocek tu.
I wiesz, nie wiem, ten koń jest jakiś upośledzony. Koń, odsuń się. Ja mam już dwa konie, no są dwa konie w sumie. Dobra, no to czy te konie trzeba zamknąć, bo mnie już nie lubiają. Zrobię na szybką zagrodę dla koni.
Ja sobie buduję wysepkę.
Za co? A na te skrzynki?
No.
Na te skrzynki?
Tak.
A, okej. No może craftingu nie mamy, no jesteśmy po prostu biedni.
No wszystko straciliśmy. Ja nie mogę. Ej, dobra. Czekaj, ja zaraz będę.
Dobra, nie, tylko nie na inny. Tam się.
Rusz się, kocie. Rusz się, kocie.
Chodź.
Dobra.
Chodź. No, chodź, koniu.
<laughs> Chodź, koniu. Chodź ty.
Chodź. Ten koń może do głowie. Albo płatką.
Jezus, znowu tu wleciałem. <laughs> Ja tu nie chcę wlatywać.
Konie mnie już zdenerwują.
Ale my mamy dużo drewna.
No, mega.
Ale nie, jedna akurat mieliśmy prawie staka nieprzerobionego.
No mówię, że mega, bo mamy same fauna zrobiliśmy.
Co ja próbuję craftować? No w sumie po co ja tyle patyków?
Bo mamy dużo.
W sumie po co ja tyle patyków zrobiłem?
To będzie fajna spawn. Ja tu pan są takie wolne, że się posikam.
Kurde, Pandoro.
A była.
Ta Pandora już mnie wkurza.
No to zrobimy tak, chodź. No chodź.
Kurde, ja nie myślę.
No Pandora się zapilnowała.
No nie. Czy ja?
No chodź, Pandora.
No bez takich, bez takich. Dobra, to to będzie takie odróżnione. Bo nie mam tego drewna, kurka wodna.
Nie.
Co ci... No co, nie bambusa. Ej, dobra, ej, to będzie nasze zwierzątko. Nazywamy go Zygmunt.
Fredzia, Alfredzi. Idę kopać.
Nie. Ej, dobra, kop skrzynki. Bo trzeba... Kopie. Dobra, pierwsza skrzynka skopana.
To ja kopię. Dobra.
Nie mam miejsca w eku. Nie mam już w ogóle miejsca.
To nie kop, bo już nie mam miejsca.
Czekaj. Mam 4 skrzynki. Dobra, na razie mam tyle. Ale trzeba je wszystkie tu powkładać tu. Itemy. Z tej skrzynki.
Ej, w tym rogu nie dawaj skrzynki.
Ok. Okej. Nieprzemyślane to było teraz.
To ja robię.
Dobra. Przy okazji te drewniane jeszcze wywalę, bo to tam po co? To iść, czyli to się da otworzyć? Da się. No kurde, to normalnie przemyślane. Dobra. Skrzynki są. Co?
Mam więcej skrzynek.
Ok. A to jest akurat w miarę mądre, żeby to przenosić. Bo tak to nam się wszystkie skrzynki niszczą. Dobra. Tu trzeba tak. Aha, to było jeszcze bardziej przemyślane. No to jeszcze.
Dobra, tu będzie dużo, tu będzie tak w miarę mało.
Bo mam jeszcze skrzynek. Trochę.
Oj, to jest mój ukochany tridencik. Ja uwielbiam mojego tridenta. Skrzynkę minimum. Jezus, trzy craftingi!
Nudziło mi się, dobra.
Okej.
Idę.
Rozumiem. Dobra, ja już tu każdą skrzynkę rozwaliłem. Można zacząć przenosić powoli.
Mhm.
Znaczy powoli, znaczy no już prawie przenieśliśmy całość, ale no, nazwę to powoli. Dobra, czy to już jest ostatnie? Ja już wszystko zrobiliśmy. Piecyki też można przenieść.
Co ty gadasz?
Piecyki też można przenieść.
Nie no, piecyków raczej nie, bo piecyki.
Jezus. Dobra, widzowie, to będzie na wszystko. Ja się witam i nara.